Got me falling right
Halo, halo, siemka, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować mod do World of Tanks, który się nazywa X V M. Drogi widzu, wnioskuję, że wchodząc na mój odcinek, na mój kanał, zdajesz sobie sprawę, czym jest X V M i nie muszę ci tego tłumaczyć. Więc przechodząc dalej, w przeglądarce wpisujemy frazę X V M, klikamy w pierwszą stronę i ustawiamy język na English, czyli na angielski. W momencie ustawienia, y, tego języka wchodzimy w prawym górnym rogu w zakładkę Sign In. Tutaj wybieramy serwer, na którym, y, gramy, czyli w naszym przypadku jest to E U. Zostajemy przekierowani do strony Wargamingu, na której musimy się wcześniej zalogować. Ja zrobiłem to wcześniej. Dusimy kontynuuj i pokazuje nam się taki oto ekran. Zmieniamy na angielski z powrotem. I teraz tak, wchodzimy w zakładkę Download X V M i instalujemy pierwszy patch, tak? I po każdej większej aktualizacji trzeba to zrobić po prostu na nowo i tyle. Potem wchodzimy w nasze pobrane pliki, klikamy X V M, zezwalamy na pobieranie, wybieramy język instalacji, w naszym przypadku jest to język polski. Dalej wybieramy, gdzie chcemy zainstalować, w jakim folderze. X V M najlepiej zainstalować w tym samym folderze, w którym znajduje się World of Tanks. Klikamy dalej, instalacji wybieramy jaką chcemy, czyli może być instalacja użytkownika, podstawowa albo pełna. Nie ma tu żadnej różnicy, można to zauważyć. Klikamy dalej, wybieramy, czy chcemy utworzyć jakąś kopię zapasową i instalujemy. Ja nie będę tego robić, ponieważ już to zrobiłem. I w tym momencie, w momencie zainstalowania, wchodzimy na, y, z powrotem na stronę X V M, najlepiej w ogóle tego nie wyłączać, żeby potem nie męczyć się z szukaniem i wpisywaniem tego wszystkiego od nowa. I w tym momencie niby już mamy zainstalowanego X V M, a on niby powinien działać, ale wcale tak nie będzie. Y, nie będzie nam wys-, wyświetlać W N osiem, będzie nam wyświetlać, y, albo W G R, albo W T R, albo E F F, albo X T R. Zależy, co nam wybierze. Ja nie pamiętam, jak to było na początku. W każdym razie wchodzimy w zakładkę Setting, to wszystko powinniśmy mieć zaznaczone, jeżeli nie, zaznaczcie sobie to tak jak u mnie i klikamy W N osiem. Jeżeli koło naszego niku chcemy mieć flagę naszą, yy, wybieramy, yy, tutaj w zakładce, albo wpisujemy Poland po angielsku, albo po prostu jedziemy i szukamy po, po prostu po serwerach, tak? I w tym momencie klikamy Update Statistic I już powinniśmy mieć zaktualizowane statystyki. Po czternastu dniach niestety gra przestanie nam pokazywać aktualne statystyki, więc trzeba się zalogować na tą stronę, tak jak pokazałem poprzednio. Trzeba zupgrade'ować statystyki, aktywować serwery i powinniśmy mieć wszystko na nowo działające, a co najważniejsze, aktualne. Tymczasem ja dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam Was do oglądania moich poprzednich filmików, do lajkowania, komentowania moich filmów oraz do subskrypcji mojego kanału. Tymczasem trzymajcie się, cześć!